Widzowie, tutaj Adam, a dzisiaj nagrywam odcinek znowu z Brawl Stars. Wiem, że dawno nie było odcinka, ale no zapomniałem po prostu. O, dzisiaj duża skrzynka. E, szkoda. Szkoda, że na odcinku nic nie wyleciało. Pyk. Ciup, ciup. No nie, nie chciałem nokautu. Ciup, ciup. No kurczę. Ciup, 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 ciup. Dobra. Jakie mam misje? O, łatwa misja. Dobra. Sport. <laughs> Starcie solo, lecimy. Lecimy, nie śpimy. Trzeba nagrać odcinek. O, ale piękny start jako Edgar. Chyba, że każdy piękny. To słabo. Siema. No! Wszyscy się tutaj zresp... Serio. This one and that one. Blue. Uuu. Polecam. Jednak nie polecam. Nie, no to są jakieś żarty! A tam jest milion kiłów. Ja nie, ja nie cierpię takich map po prostu. Hey, back and front. Hey, back and front. O! No nie, najgorsza mapa na świecie. Ja tu mogę trzy tysiące H P, gdyby nie było tych głupich zadymiarzy. Hey, back and front. Najlepszy start wszechczasów. Poczekam, aż mi się załaduje. Haha! Kubik.
Trzyma. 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 Nie, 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 nie. Umrę, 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 umrę. Umrę. Nie dało się tego przetrwać. Słaba mapa. Yellow, blue. Dobra, lecimy.
Back on the grind.
Nie no, koniec, koniec, koniec! Czemu ludzie tworzą takie najgorsze mapy na świecie?
Back on the grind.
Hmm, back and fine.
Boring.
Nuda. Yeah! Milion cubów. Siedem cubów mam już. Pięknie. A i ogólnie kto mnie zasubskrybuje, proszę podać nick w komentarzu, bo zaproszę was do Znaj w Brawl Stars. Więc zapraszam do, do subskrypcji. Nie wiem, do kogo wolisz iść. Chodź tu! Nie! Nie! Jest! Ledwo przetrwałem. Yes. Hey guys! As? This is so lame. Są kolejne w ogóle. dwadzieścia gemików. sto czterdzieści sześć gemów.
YOLO! Woo!
O, leżę szans. Albo ja leżę! To jest niemożliwe. Jak milion osób do ciebie wali w sekundę. No, one, two. Znam ich części mowy na pamięć.
So lame.
This is so lame. Zią, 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 zią. No skoczyłem przecież, co jest? No i teraz właśnie Frank wygrał. Nuda. Nie cierpię takich filmów na solo, gdzie jedna osoba ma po prostu tego, ma milion skrzynek. To jest nie fair. Tam na razie nie idę. No. No ile tu jest osób? Au. dwadzieścia jeden, to są jakieś żarty. Leżysz. Dobra.
Wow, hardcore.
Leżę.
Wow, you're so
pięć tysięcy. No mówiłem, no map, takie mapy są to po prostu beznadziejne. Takie też są beznadziejne. No to są jakieś żarty, że mi czterysta dziewięć brakowało.
Can't believe I have to do this. For real?
Ja wolę strzelką nie. Milion cubów. Bo ja mam milion cubów. dziesięć tysięcy H P. Dobra, jest.
Yeah.
This is so lame.
Dobra, S. dziewięć minutek. O nie, co zrobiłem? sto czterdzieści sześć. Ile pięć. Potrzebuję jeszcze dwadzieścia sześć. Jestem bardzo dobry w mat. Chciał tego chłopa mieć strasznie.
Gotta do everything myself.
Jajks? Co to znaczy jajks? Hmm. Ile jest jeszcze? siedem dni muszę to wbić. Zagramy, zagram jeszcze jedną rundę. Ratowanie super miasto i to. I tyle będzie na dzisiaj. Zagram Coltem. Ten, ten będzie lepszy. Zrobiona kula mniej bije niż jego pociski. Bo dwa pociski to jest tyle samo co jedna kula. No i super. Cii. E, przepraszam. Brat jest po prostu. Po prostu chciał się zapytać jednej rzeczy. Więc bardzo przepraszam za mojego brata. On już zaraz leży. Co jest? To chyba jeszcze jedną rundkę zagram. No tak, nawet na pewno. S? Tak łatwo poszło, że masakra. Jeszcze raz. Jeszcze jedna rundka i przepraszam. I to tyle wtedy. Zatrzymałem, yy, zrobiłem przez przypadek cięcie.
Walić go, dawaj. Z koltem będzie do z dwóch koltów jest trzech koltów jest dopiero nieźle. Dobra, wszystkie strzały. O nie, leżę, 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 leżę. Albo oni leżą. Chodź tu. Proszę pana. Wow, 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 dobra. Trrr. Piu, piu, piu. Nawalamy go nieźle. O kurczę. Już się... Nie, nie. Dobra, jest wyskocznia szybko. Jest! Uratowałem się. Dob- dobra. Umrze. Potrzebuję trochę H P. Ocencie, ocencie moje starania i proszę o zostawienie subika. Proszę wszystkich. S? No i dobra. A więc papa widzowie. Albo chwila. Jeszcze do czternastu minut.